Siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, pokażę wam gołąbki na sprzedaż. Gołąbki, które chciałbym sprzedać sobie. To są, słuchajcie, wszystko na sprzedaż to są gołębie młode. Bo no, będę miał, słuchajcie, za dużo młodych. Za dużo młodych mi wyjdzie. I tak, słuchajcie, gołąbki wróciły z treningu. Wróciły z treningu, myślałem, że nie wrócą, ale wczoraj rano już były. Tutaj ten czerwony samczyk wrócił. Ten czerwony z białą głową. I jeszcze, słuchajcie, ten czerwony, ten taki biało taki czerwony. On wrócił. Słuchajcie, co do gołębi młodych na sprzedaż, to tak. Tutaj, no, ja sobie tutaj włączę lampkę. O, tutaj, słuchajcie, to tak. Skarpiatek na pewno będzie. <laughs> Patrzcie, jak bije młody. To jest, słuchajcie, po moim gołąbku. Chociaż tego czerwonego to nie sprzedaję, bo on jest po moim dobrym samczyku, po dobrej samiczce. Samiec, samiczka były na treningach, z wszystkich treningów wróciły no szybko. Żeby wam tutaj nie skłamać, to ten gołąbek, słuchajcie, wypuściłem go w sumie późno. Jeszcze jajko wypadło z gniazda, chociaż nie wiem, czy coś z tego będzie. Za dużo po prostu w gnieździe było jajek, bo były trzy. Więc tak, jak już mówiłem, to samczyk, ten biały, z białą, znaczy ten z białą głową, to ogólnie sytuacja była taka, że wypuściłem go w środę. W środę na wieczór i myślałem, że nie wróci, bo następny dzień zaczął padać deszcz, a też, no wiadomo, już się robiło ciemno i no nie było szans, żeby go wrócił. Jakbym godzinę czy dwie wcześniej wypuścił, to by już na pewno w ten sam dzień wrócił. Ale już nad ranem, słuchajcie, gołąbki były. Wróciły te pocztowe. No wszystkie. Więc już wiem, które sobie na pewno zostawię. I tak, słuchajcie, tego młodziaka, jak już mówiłem, sobie zostawiam. Tego siwka. Sobie zostawiam. To jest, słuchajcie, gołąb, który do mnie wczoraj przyleciał. Jakiś roczny gołąb. Myślałem, że to jakiś młodziak taki typowo roczny, ale typowo z tego roku. Przepraszam, pomyliłem się, ale to jest gołąb roczny. Nie wiem, wczoraj to mnie przyleciał, tak w gołębniku sobie siedzi. No, ma tylko obrączkę, bez żadnego znacznika, bez tipesu, po prostu tak sobie przyleciał, nie wiem. Na pewno nie z lotów, może z jakiegoś treningu się zgubił.
Co do pstrego. No wiecie, hodowcy, na przykład różni hodowcy słyną na przykład z gołębi, tak jak pan Robert Hankel z tygrysów. Na przykład, czekajcie. Znaczy, wiecie, o co chodzi, że każdy hodowca ma swoją barwę gołębia, który u niego robi notowania, tak jak u Roberta Hankla, no to ma najlepsze tygrysy, są gołębie dalekodystansowe. Też takiego tygrysa chciałbym sobie, taką parkę tygrysów chciałbym sobie kupić. Więc tak, to są gołąbki, słuchajcie, na sprzedaż, nie wszystkie, bo tutaj są ogólnie odłożone. Płowego sobie zostawiam, to od razu mówię, czerwonego sobie zostawiam i czekajcie. Siwek na pewno zostaje. Karpiaty białolot zostaje. Karpiatego tutaj, nie, jest białolotek. Dobra, białolotka sobie zostawiam. Gołąbki są głodne. Ale to jeszcze stare gołębie nie dostały jedzenia, więc na razie ich nie nakarmią. Muszę im dać te jedzenia. Także tak, ten na pewno, ten będzie na sprzedaż, słuchajcie, młodziak. Oczywiście jak podrosną, jak będą już same jadły, bo jeszcze tutaj same nie jedzą. Ten idzie na sprzedaż. Gołębie z niebieskim znacznikiem u mnie zostają, bo to są po mojej parce derbów. Tak, tutaj oprócz tego siwka, oprócz karpiatego białolotka, pstrego, czerwonego i płowego, reszta karpiatych po prostu idzie na sprzedaż. Mówię, białolotów mam mało i chciałem sobie po prostu zostawić. Czyli tak, ten z niebieskim znacznikiem idzie na sprzedaż. Może tak też być, że tutaj któryś z tych karpiatych może być od tej parki. Tutaj miała gniazdo. Teraz ma tutaj. Bo jeden gołąb młody mi wyleciał po prostu z gniazda, nie? Młody, czerwony sobie z gniazda wyszedł. Co do tych, to tutaj idą wszystkie na sprzedaż. Jak leci. Z tego gniazda wszystkie idą na sprzedaż. Po tych, no nie wiem, co za gołąb wyjdzie jeszcze, bo jest mały. Ale po tych też raczej pójdzie na sprzedaż.
Ten białolot pstry zostaje. Płowy oczywiście idą na sprzedaż. Takie kolorowe płowy. Tamten z białą głową idzie na sprzedaż płowy. I także ten karpiaty. Tego karpiatego też mogę sprzedać. Tamten w sumie. Tamten już lata, więc jakby ktoś chciał. Tego ciemnego sobie zostawiam. Jeszcze się zobaczy, bo jeszcze gdzieś ogólnie był jeden płowy. Tego czerwonego zostawiam dla siebie. I jeszcze jeden płowy gdzieś był. Jeszcze jeden był płowy, ale nie wiem, gdzie on jest. Jakby ktoś chciał jeszcze gołębie roczne, to też mam na sprzedaż. Tylko tutaj już mówię, że trzeba by było trochę te gołębie w gołębniku podtrzymać, żeby do mnie z powrotem nie uciekły. Młode, no to wiadomo, jakiś tydzień, dwa przytrzymać i będą raczej latały z tymi gołębiami młodymi, zależy kto jak ma podzielone w gołębniku. Co do tego gołąbka, bo jest to gołąbek, którego mi się wydaje, że po niedzieli będę wysyłał do hodowcy, bo tam już dzwoniłem, jak już w tamtym odcinku mówiłem. Dzwoniłem do hodowcy i mam niby dostać na niego DV-a z, nie wiem czy z rodowodem, ale mam dostać na niego DV-a jakiegoś. Tutaj chyba będę chciał samczyka, żeby był do mojej szymelki, do tej samiczki tutaj. I tak. Co mam wam jeszcze do powiedzenia? Te gołąbki są na sprzedaż, jakby ktoś chciał, to mówię, może pisać pod odcinkiem w komentarzu. Oczywiście tutaj możecie sobie wybierać barwy, bo tutaj jak będzie więcej pstrych, no to na pewno pstre będą także na sprzedaż. Ale tutaj tego jednego młodziaka sobie zostawiam, bo są na razie dwa. To są od jednego, nie, od dwóch. Od dwóch różnych par. Ten jest od innej pary. I tego też raczej będę chciał sprzedać pstrego, bo wolę sobie po tym samczyku coś zostawić. I po tym samczyku pstrym sobie tego młodziaka zostawię. Tutaj widać podobieństwo po ojcu. Jak sprzedam trochę młodych, to chciałbym sobie kupić samczyk, kupić sobie parkę od Roberta Hankla z tygrysów. No bo tak to wiecie, dokładać do hodowli, no to nie chciałbym. Nie chciałbym dokładać do hodowli, bo i tak w sumie dokładam do hodowli. Tutaj kupowałem gołębie.
Kupowałem gołębie, witaminy, karmiki, poidła. To i tak zakładam, ale do młodych, znaczy do kupywania gołębi raczej teraz chciałbym sobie parę młodych po prostu sprzedać, żeby te gołąbki na rozpłód sobie kupić. Albo po prostu jakieś młode tygrysy, żeby u mnie latały. Chociaż jakbym kupił jakieś, wiadomo, lepsze gołębie, to by tylko szły na rozpłód. Także no co, w tym odcinku to by było chyba wszystko. Tak jak mówiłem, piszcie w komentarzach, ci co chcą gołębie i to tak na 100%, bo przesyłki, słuchajcie, wznowili i można już gołąbki wysyłać. Ja już tutaj do trzech hodowców napisałem, dwóch nie odpisało, jeden odpisał, że tam musi się jeszcze poradzić dziadka. Także no mówię, no mi się nie spieszy, ale wolałbym jednak do następnego tygodnia, do wtorku, bym wolał dostać odpowiedź, czy jednak te gołębie bierzecie, czy nie bierzecie, bo... Także jak ktoś by chciał gołębie, to piszcie w komentarzu pod odcinkiem. Tak jak mówię, a też musicie być zdecydowani na 100%. Najlepiej jakbyście kupowali w parach, bo nie to, że więcej wychodzi, że więcej będzie pieniędzy dla mnie, nie? Ale też się nie opłaca jednego gołębia wysyłać na przykład, no bo przesyłka też trochę kosztuje. Co do przesyłki, to tak się orientowałem mniej więcej, to chyba 30 zł kosztuje wysyłka. Więc tak mówię, jak bardziej by się opłacało na przykład jedną parkę wysłać niż jednego gołębia, nie? Bo to jednak się bardziej opłaca. To jest, a tego sobie zostawiam. Tam i są jajka, tu są jajka, tu są też jajka. Więc tak, jakby ktoś chciał te młode, no to mówię, piszcie w komentarzu pod odcinkiem. A ja się tymczasem z wami żegnam, także cześć.